Polaku, o czym będziesz decydował w najbliższą niedzielę? Tak naprawdę musisz sobie odpowiedzieć na 5 pytań. Pierwsze pytanie. Czy popierasz rząd Donalda Tuska, czy nie popierasz? Jeżeli popierasz, Rafał Trzaskowski. Jeżeli nie popierasz, Karol Nawrocki. Jeżeli uważasz, że trzeba im dać czerwoną kartkę, to myślę, że to jest dobry moment, Karol Nawrocki. Ale jest też głębsza warstwa twojego wyboru. To 4 kolejne pytania, na które powinieneś sobie odpowiedzieć. Otóż przede wszystkim, czy fundamentalne spory istnieją i ich przedmioty, czy nie istnieją? Otóż Rafał Trzaskowski próbuje ci powiedzieć, że są 4 elementy, które nie istnieją. Po pierwsze, Zielony Ład. On mówi, Zielony Ład nie istnieje.
Zielony Ład w tej formie po prostu już nie istnieje, bo stawiamy na konkurencyjność.
Jeżeli uważasz, że on nie istnieje, głosuj na Rafała Trzaskowskiego. Natomiast my uważamy, że istnieje. Wystarczy zobaczyć wczorajszą wypowiedź wiceszefowej Komisji Europejskiej, która mówi, że nawet nie tyle, że istnieje, ale że natychmiast chce zaostrzyć kryteria Zielonego Ładu. Więc będziemy płacili więcej za energię, a właśnie wprowadzają ETS 2, gdzie będziecie Państwo płacili więcej za źródło ogrzewania i zaczną zaglądać do Państwa domów. Chcecie, sprawdźcie, co to jest ETS 2. Więc Trzaskowski mówi, że to nie istnieje, a my mówimy, że istnieje. Więc jeżeli uważasz, że Zielony Ład, tak jak Trzaskowski, nie istnieje, głosuj na Trzaskowskiego. Jeżeli uważasz, że w Pałacu Prezydenckim powinien być ktoś, kto będzie próbował to zatrzymać, głosuj na Karola Nawrockiego. To jest twój głos, że Zielony Ład istnieje i trzeba coś z tym zrobić. Drugie pytanie to jest pakt migracyjny. Otóż Rafał Trzaskowski uważa, że pakt migracyjny również nie istnieje, bo zatrzymał go w 2015 roku, <laughs> to znaczy 5 lat przed jego powstaniem, i mówi, że nie będzie dotyczył, znaczy nie istnieje w tym sensie, że nie będzie nas dotyczył, ponieważ my przyjęliśmy taką ilość Ukraińców, co zrobił w 2015 roku, czyli 7 lat przed wybuchem wojny na Ukrainie i przyjmowaniu przez nas uchodźców z Ukrainy. Więc on uważa, że ten problem, tak samo jak Tusk w referendum, że ten problem nie istnieje.
Powiedziałem, jeżeli chodzi o pakt migracyjny, tak, w rozporządzeniu z 2015 roku jasno zostało wpisane konkluzja, że jeżeli my będziemy pomagali Ukraińcom i przyjmowali uchodźców, to wtedy powinniśmy być wyłączeni z jakiejkolwiek relokacji innych uchodźców i tego się trzymamy.
Czas minął.
Żaden uchodźca inny nie przyjedzie do Polski.
Jeżeli uważasz, że nie istnieje, to głosuj na Rafała Trzaskowskiego. Natomiast jeżeli uważasz, że on istnieje i jest realny, to jednak warto oddać głos na Karola Nawrockiego. A ten dokument naprawdę istnieje, każdy z Państwa może zobaczyć, on został już opublikowany i wchodzi pakt migracyjny w czerwcu przyszłego roku. I w tej sprawie nie ma żartów. Warto, żeby w Pałacu Prezydenckim był ktoś, kto powie, że jest temu przeciwny i podejmie próbę w ogóle walki z paktem migracyjnym, bo nasze bezpieczeństwo zamieni się w coś, co Co jest tylko teoretyczne. Dokładnie tak samo jak w państwach zachodnich. Więc to jest drugie pytanie, na które musisz sobie odpowiedzieć. Trzecie pytanie to jest wolność słowa. Dlatego, że Rafał Trzaskowski twierdzi, że zagrożenie dla wolności słowa nie istnieje i mówi, że podpisze ustawę o mowie nienawiści, bo to chodzi tylko o nienawiść. Naszym zdaniem takie zagrożenie realne istnieje, bo to jest nie tylko kwestia dziennika The Times i każdy może z was sprawdzić w internecie, bynajmniej nieprawicowa gazeta, która podaje, że w Anglii, czyli tej najbardziej postępowej, z której no, oni czerpali, Tusk czerpał ustawę o mowie nienawiści, aresztują 30 osób dziennie, w tym głównie za krytykę migracji. Siedzący przed państwem Patryk Jaki w Parlamencie Europejskim miał uchylony immunitet i czekam dalej na proces, który się toczy, gdzie chcą mnie posadzić na 3 lata za mowę nienawiści, czyli to, co Trzaskowski chce w tej chwili podpisać. Dlaczego? Dlatego, że krytykowałem politykę migracyjną. To znaczy pokazywałem prawdziwe sceny przemocy migrantów. I jak Trzaskowski dojdzie do władzy, naszym zdaniem grozi państwu dokładnie to samo. Znaczy oni chcą zakwalifikować państwa pogląd, że nielegalna migracja jest czymś złym, jako nienawiść. Więc jeżeli uważacie, że ten problem istnieje, Karol Nawrocki, jeżeli uważacie, tak jak mówi Trzaskowski, że ten problem nie istnieje i że nie grozi nam cenzura, będziemy mieć pełną wolność słowa, nawet jak Trzaskowski podpisze tę ustawę, to głosujcie na Rafała Trzaskowskiego. No i wreszcie czwarty element. Czy istnieje problem, bo Trzaskowski mówi, że nie istnieje, wyciągania kompetencji naszego państwa i oddawania ich na zewnątrz? W rozmowie z Mentzenem Rafał Trzaskowski powiedział, że jedyny problem, jaki on w tej chwili widzi, to jest próba zabrania nam kompetencji, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną. I on oczywiście jest przeciw, mimo że jego partia w Parlamencie Europejskim 4 tygodnie temu głosowała za, partia, która jest wiceprzewodniczącym, to on jest przeciw, ale generalnie twierdzi, że ten problem nie istnieje. Więc jeżeli uważasz, że on nie istnieje, głosuj na Rafała Trzaskowskiego. Natomiast my uważamy, że nie tylko istnieje, ale że jest bardzo realny, dlatego że jest dokument, który jest procedowany w Parlamencie Europejskim, a również Państwo możecie zobaczyć nowy traktat, który zabiera Polsce kompetencje w 265 dziedzinach i transferuje na zewnątrz. Od polityki zdrowotnej, socjalnej, obronnościowej, wspomnianej polityki zagranicznej, kultury, mediów, wszystkiego. O tym wszystkim mają decydować eurokraci w Brukseli. Więc jeżeli uważasz, że ten problem istnieje, to jednak warto zagłosować na Karola Nawrockiego, który za każdym razem, kiedy pojawi się projekt nowego traktatu, jestem przekonany, że jako prezydent go nie podpisze. Natomiast Rafał Trzaskowski już tak, on całe swoje życie jest tego zwolennikiem. Ale ponieważ wie, że większość Polaków jest temu przeciwna, to teraz próbuję powiedzieć, że ten problem nie istnieje. Więc to jest kolejne pytanie, na które musisz sobie odpowiedzieć. Więc podsumowując, 5 fundamentalnych pytań, które powinieneś sobie postawić w najbliższą niedzielę. Po pierwsze, referendum nad rządem Tuska. Czy podoba ci się to, co on robi w Polsce? Jeżeli tak, to Rafał Trzaskowski.
który będzie robił dokładnie wszystko to, co chce Tusk. A jeżeli ci się nie podoba i uważasz, że należy jakoś upomnieć ten rząd, to wtedy Karol Nawrocki. Po drugie, Zielony Ład nie istnieje. Jeżeli uważasz, tak jak Rafał Trzaskowski, że nie istnieje, głosuj na niego. Natomiast jeżeli uważasz, że istnieje i Polacy powinni też w ten sposób się wypowiedzieć, że są przeciwni Zielonemu Ładowi, głosuj na Karola Nawrockiego. Kolejny element to jest, czy istnieje pakt migracyjny. Rafał Trzaskowski mówi, że nie istnieje, bo on to załatwił 5 lat przed jego powstaniem. Sprawdźcie Państwo w debacie. Natomiast my uważamy, że istnieje, więc jeżeli uważasz, że istnieje i wchodzi w życie w przyszłym roku, to wtedy Karol Nawrocki, bo trzeba dać też sygnał, że się na to nie zgadzamy. Wolność słowa. Jeżeli uważasz, że ustawa o tak zwanej mowie nienawiści nie jest zagrożeniem dla ciebie, również dla twojej wolności, z której korzystasz w internecie, dla wypisywania tego, co chcesz, głosuj na Rafała Trzaskowskiego. Natomiast jeżeli uważasz, że taki problem realnie istnieje i taką ustawę trzeba zablokować, wtedy Karol Nawrocki. No i wreszcie oddawanie kompetencji instytucjom zewnętrznym. Ja uważam osobiście, że jeżeli, znaczy nie ma państwa, które nie będzie miało swoich kompetencji. Jeżeli te kompetencje zostaną wytransferowane i o wszystkich sprawach, które nas dotyczą, będą decydowali eurokraci brukselscy, to Polska zostaje bez własnych właściwości, kompetencji, bez własnej suwerenności i ostatecznie bez narzędzi, które przecież są po to państwo płacicie swoje podatki, żeby państwo miało narzędzia do waszej obrony, czy to w budowaniu armii, czy to w budowaniu rozwoju gospodarki, dużych instytucji, czy w budowaniu, czy pamiętaniu o własnej kulturze, czy dbaniu o tą kulturę, wychowywaniu kolejnych pokoleń w tej właśnie kulturze. Więc jeżeli uważasz, że ten problem istnieje, to Karol Nawrocki. Jeżeli uważasz, tak jak Rafał Trzaskowski, że on nie istnieje, Rafał Trzaskowski. Więc 5 pytań, na które warto sobie odpowiedzieć w najbliższych wyborach. Bardzo Państwa serdecznie do tego zachęcam.